Czy pamiętasz, Panie Boże, nad Wołyniem łunę krwawą i ten krzyk z płonącej chaty mordowanych przez sąsiadów? Chyba byłeś w tamtej porze gdzieś po innej stronie świata, bo byś pewnie się zasmucił i przystanął i zapłakał.
Próby wyjaśnienia tego, co się wtedy stało, wydają się zbyt błahe i banalne, a nawet obojętne wobec wyrządzonego zła. Polacy ze wsi Porośle, powiązani, zarąbani siekierami, mieszkańcy Woli Ostrowskiej, wyprowadzeni niewielkimi grupkami za stodołę i kolejno zabijani tępymi narzędziami. Poznając te i podobne fakty, stajemy się w pewien sposób bezwolni. Według szacunków polskich historyków ukraińscy nacjonaliści zamordowali około dwustu tysięcy Polaków.
Czy słyszałeś modły, Panie, oczy Ojca, czy pamiętasz, gdy hańbili córkę Jego banderowcy jak zwierzęta? On na drzwiach ukrzyżowany błagał, zmiłuj się nad nami. Zlitowali się oprawcy, skłuli oczy.
Jeżeli, bo to były początki naszej organizacji, że ta data, jedenastego lipca, nigdy nie możemy o niej zapomnieć. Staramy się tą datę pielęgnować. Chciałbym podziękować tutaj, że Państwo dzisiaj byli z nami, że mogliśmy wspólnie e, oddać hołd. O niej zapomniała. Dzisiaj my pamiętamy jej i za to, za tą pamięć dziękuję. Jeszcze raz dziękuję tutaj Ojcu za wspólną modlitwę, że Ojciec był z nami. Jeszcze raz dziękuję Państwu za przybycie.